Hello, dear children. Welcome to the English lesson. Our English lesson number 3. Look at the pictures. Look at the sentences and all the text here. You have to match the sentences with the pictures. Czyli musimy połączyć zdania z obrazkami. I nasze pierwsze zdanie. Dzieci, czy mogę was prosić? Chodźcie, dzieci. Come to me, children.
I am hungry.
Hungry. I am hungry. Which picture is it? I am hungry. Find the right picture. I am hungry. Which one? Hungry. No. Yes. Hungry. Yes, very good. I am hungry.
I am cold.
I am cold. Yes, very good. I am cold. Co to znaczy? Jest.
Jest mi zimno.
Mi, jest.
I
Yes.
am thirsty.
Yes, very good. I am thirsty. Co to znaczy?
Jestem spragniony. I am angry. Jestem zezłoszczony.
Rozzłoszczony, zdenerwowany. I am angry.
I am happy.
Not yet. Jeszcze nie.
I am sad.
Yes, I am sad. Very good, children. Very good. I am sad. Jestem.
Jestem smutny. I am happy.
I am happy.
Jestem szczęśliwy.
Super. No to czytamy jeszcze raz z góry na dół. Read the sentences, please.
I am hungry. Jestem głodny.
Jestem
I am cold. Jest mi zimno.
mi
I am thirsty. Jestem spragniony. I am angry. Jestem zezłoszczony.
rozzłoszczony.
I am sad. Jestem smutny. I am happy. Jestem szczęśliwy.
Brawo! To jeszcze raz za mną wszyscy powtarzają. I am hungry.
I am hungry.
I am cold.
I am cold.
I am thirsty.
I am thirsty.
I am angry.
I am angry.
I am sad.
I am sad.
I am happy.
I am happy.
I tak sobie ćwiczcie. I tak sobie tłumaczcie bardzo ładnie. I na zadanie domowe jest strona 48 z ćwiczeń. To proszę sobie zrobić. Jeszcze raz tutaj napiszę, żeby było wiadomo, co jest na zadanie domowe. Ćwiczenia, czyli workbook. Workbook. Strona, czyli page. Przy okazji możecie się nauczyć. Page. Strona 48. 48. Exercise 1. Ćwiczenie pierwsze. Thank you for the lesson. Bye bye.